Kiedyś miałem plecak z wodą, ale to i ciężkie, i niewygodne, a teraz wystarczy zwykłe wiadro, woda, podłączam i jazda. Dzisiaj chciałem przedstawić myjkę akumulatorową. Akumulatorową, co jest ważne właśnie na działce, ponieważ nie musimy martwić się o dodatkowe źródło prądu. W zestawie mamy oczywiście walizkę, pięć metrów przewodu i co ważne, akumulator, który bardzo prosto można podłączyć do naszej myjki i mamy urządzenie gotowe do działania. Zbiornik o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów pozwala nam dodać pianę dla lepszego efektu czyszczenia. Filtr siatkowy, jaki montujemy na końcu naszego przewodu, chroni nas, aby do węża nie dostał się piasek czy inne zanieczyszczenia. Mamy też kilka złączek, co umożliwi nam bardzo łatwe podłączenie i zainstalowanie naszej myjki z przewodem i ze źródłem wody. Jak Państwo widzicie, naszą myjkę można podłączyć bardzo łatwo, bez używania żadnych narzędzi i co najważniejsze, ona działa również z wiadrem, nie musimy martwić się o źródło wody. Bardzo proste w montażu, bardzo proste w użyciu. Biorę i używam.